Na program zaprasza Orlen, generalny sponsor polskiego narciarstwa.
Dojazd ekipy skijumping.pl na wszystkie skocznie świata zapewnia Real Logistics, partner logistyczny serwisu.
Dalekich lotów polskim skoczkom życzy firma Blachotrapez, dystrybutor systemów fotowoltaicznych Revolt Energy. Razem sięgamy nieba!
Piątek, szósty dzień stycznia, święto Trzech Króli. Chcieliśmy pokazać tę dolinkę nieopodal Bischofshofen, ale muszą nam Państwo na słowo uwierzyć, że właśnie Złoty Orzeł przemknął za nami, leci do Bischofshofen i zerka. Czy Granerud, czy Kubacki. No i pytanie, Tadeusz, ja nie zapytam, czy w sporcie może się wszystko zdarzyć, ja zapytam, czy Halvor wygląda na gościa, który tego nie wypuści?
No, tak szczerze mówiąc to wygląda. Wydaje się wyjątkowo pewny siebie, ma już doświadczenie, już raz tego Złotego Orła wypuścił i tym razem wszystko wskazuje na to, że no, na błędach się nauczył i nie zamierza tym razem odpuścić, bo na razie te jego skoki w Bischofshofen no, wyglądają lepiej niż sobie polscy kibice <laughs> by życzyli.
No dobra, to drugie pytanie w takim razie, takie merytoryczne tym bardziej, tym razem. Dawid Kubacki, czy to jest gość, którego stać na powtórzenie wyczynu z niedzieli, z Titisee Neustadt, kiedy to było ile? 25, 26 punktów, bo to by wystarczyło dzisiaj.
No to gdyby to tylko od Dawida zależało, to na pewno. Natomiast tutaj jeszcze musi się poukładać to wszystko tak, żeby i rywale mieli ciut słabszy dzień. A w tej chwili oprócz Dawida naprawdę niebotycznie skacze również Halvor i to jest ten problem, bo gdyby nie, powiedzmy, gdyby gonił go, nie wiem, Stefan Kraft czy nawet Anze, to można by się łudzić, a przy tym przypadku, w przypadku Halvora, no on pokazuje cały czas, że jest tak mocny, że tu tylko jakiś wyjątkowy pech, jakaś wywrotka przy lądowaniu lub jakieś nagłe problemy w powietrzu, no mogłyby chyba wydrzeć mu tego Złotego Orła, bo nawet takie skoki o 2-3 metry krótsze od Dawida, no to nic tu nie zmienią.
Tak to właśnie wczoraj wyglądało podczas treningu, podczas kwalifikacji. Halvor pewny siebie, Halvor skaczący daleko, Dawid poszukujący cały czas. Mówił, że próbują, szukają detali, bo tak zupełnie szczerze to nie był czysty turniej czterech skoczni Dawida Kubackiego. W każdej z miejscowości była mowa o jakichś błędach.
Tak, no Dawid miał jednak troszeczkę zaległości treningowych, bo była tam jakaś infekcja, przeziębienie, przez to nie startował w Mistrzostwach Polski. Potem wypadło też mu kilka treningów i tak przystąpił do tego turnieju jakby troszeczkę gorzej przygotowany może niż by chciał, niż by mógł, gdyby mógł trenować tak w 100%. No i to się gdzieś tam cały czas za nim ciągnęło. Wydaje się, że z każdym konkursem jest lepiej. No zresztą wygrana w Innsbrucku może I liczymy na to, że tutaj ta passa będzie kontynuowana. No i dzisiaj znowu Dawid pokaże, że jest po prostu najlepszy.
Jednocześnie Dawid popełniający błędy to jest świetny Dawid Kubacki, bo to jest 7 pucharowych podiów z rzędu i wydaje się, że ósme jak najbardziej jest realne dzisiaj.
Tak, no jak najbardziej jest to realne, chociaż no, kwalifikacje i treningi pokazały, że właśnie będzie to walka bardzo zacięta, głównie z Halvorem, ale tam też i właśnie jest Anze i potrafi daleko skoczyć nawet Peter Prevc czy Stefan Kraft. No tutaj dużo jest zawodników, którzy mogą gdzieś tam o to podium powalczyć, no ale myślę, że cóż, że Dawid tutaj pokaże klasę i dzisiaj zwycięży, a czy to da Złotego Orła, no to już zobaczymy.
Co roku tutaj taka platforma wywoziła zawodników na górę skoczni. Z tym były wczoraj problemy. Zobaczymy, czy organizatorzy się z tym uporają, ale Dawid Kubacki nie będzie na tej platformie osamotniony, no bo i Kamil Stoch, i Piotr Żyła wkręcają się znowu na najwyższe obroty.
Tak, no Piotrek miał taki trochę zjazd formy jakby w Innsbrucku, tutaj już wyglądało to trochę lepiej, chociaż to nie są takie petardy, jak on potrafił w tym sezonie oddawać. Wydaje się, że coś tam czegoś troszkę brakuje, może jakieś zmęczenie się wkradło, no ale z drugiej strony Piotrek to zawodnik, który właśnie w konkursach oddaje najlepsze skoki i być może właśnie tak dzisiaj będzie. No a cieszy bardzo to, co pokazuje Kamil Stoch, bo wreszcie przypomina takiego prawdziwego Kamila, który szybuje gdzieś tam nieruchomo, ta sylwetka nieruchoma jest w locie, no i to naprawdę aż miło patrzeć na takie skoki.
Keniś Kamil jak najbardziej to w Święto Trzech Króli pasuje o 15, troszkę wcześniej niż oryginalnie planowano seria próbna, o 16:30 pierwsza seria oceniana, już nawet helikoptery poszukują tutaj Złotego Orła, także czas jechać do Bischofshofen, gdzie dzisiaj bardzo piękna pogoda, bardzo taka filmowa bym powiedział, bo te mgiełki tutaj krążą, nie wieje.
Tak, no ma być dzisiaj ładnie, no raczej żadnych opadów nie przewidują. Tutaj prognozy, no po wczorajszych jeszcze Dominik ma mokrą czapeczkę, więc <laughs> niestety rookie mistake, jak to się mówi, ale fakt jest, że dzisiaj ma być naprawdę ładnie. Organizatorzy spodziewają się też wielu kibiców na trybunach, bo już wczoraj było bardzo dobrze na tych kwalifikacjach w deszczu, no więc dzisiaj, gdzie dzień wolny od pracy, no to myślę, że trybuny się wypełnią, no i będzie biało-czerwono.
Szkoda, że to wszystko już się kończy, bo gdzie nie byliśmy, to właśnie prawie lub całkowicie pełne trybuny, a jeżeli leje deszcz, to potem czapeczkę na grzejniczek, a nie zgnieciona pod fotel w samochodzie. Taka rada na koniec. Wszystkiego dobrego na ten piątek.
Dobrodošli doma, dobrodošli v Planici.